Witajcie dzieci, a dziś przedstawiam wam najgorszą osobę, do której moglibyście się zwrócić w temacie depresji. Zapraszam.
Zamknij mordę, klakier! Kurwa, bo cię znowu wyrucham!
Najka, Najka, Najkiem to oni ją chyba wpychali do okna życia. W wielkim skrócie jest turbokatolką. Tyle tu musicie wiedzieć. A cała aferka rozchodzi się o film o nazwie Depresja to grzech? I ci, którzy niestety mieli przyjemność obcować z turbokatolami wypowiadającymi się na tego typu tematy, już znają całą treść filmu, lecz i tak ją skrócę. Na samym początku nasza bohaterka mówi o TikToku i że wylądował on na filmie u psycholożki, straszliwie pocięty i wyciągnięty z kontekstu. Spoiler, tak nie jest, on jest w całej okazałości tak jak został wrzucony na TikToka. I w końcu po 2 minutach pierdolenia przechodzimy do dania głównego. Jej. Mowa tutaj o modzie na depresję i mówi ona o tym, jak to niektórzy ludzie, którzy mają naprawdę dobre warunki, przyjaciół i tak dalej, niby chorują na depresję, z czym w sumie się w 100% zgodzę, ponieważ za każdym razem, kiedy jakieś dziecko wspomina, że ma depresję, pewnie dlatego, że mu mamusia nie kupiła najnowszego iPhone'a XD YOLO hashtag Impostors Amogus Fortnite. I patrząc z perspektywy osoby, która faktycznie coś przeżyła w życiu, to nie dziwmy się, że wielu takim osobom toczy się piana z pyska, ponieważ tak poważny temat jak depresja, która trapi człowieka praktycznie od początku jego istnienia, jest wprowadzana do jest mi smutno, więc mam depresję, lol, hashtag smutek, hashtag mam depresję, hashtag Roblox. I gdyby film się na tym skończył, byłoby okej. Serio, to byłby spoko film. Lecz niestety, nie bez powodu na początku wspomniałem, że nasza bohaterka jest turbokatoliczką, ponieważ kiedy się już zwraca do osób, które faktycznie są chore na depresję, to zamiast dać im radę w stylu zwróćcie się do psychiatry albo do osoby, której bardzo ufacie, to zaczęła mówić zwróćcie się do Boga. Tak, zwróćcie się do tej mistycznej kreatury, która niby cały czas na nas patrzy, ale niestety chyba czerpie jakąś chorą przyjemność z patrzenia, jak my się nawzajem mordujemy, albo jak jego ukochaną ziemię, którą przecież sam stworzył, dotykają wszelakie kataklizmy, które on by mógł rozwiązać jednym pstryknięciem palca, lecz woli niczym American Psycho patrzeć się na to i czerpać z tego przyjemność. Ale to jest wola Boga, więc co się czepiasz? Nikt, ale to absolutnie nikt mi nie wmówi, że koleś, który głosił, że powinieneś szanować swojego bliźniego, będzie sobie spokojnie stał i patrzył, jak mordujesz tego swojego bliźniego. Wracając jednak do tematu depresji i Boga, to ona później zaczyna pierdzielić, że niby właśnie osoby, które odrzuciły Boga, najbardziej cierpią na depresję. I powodem na przykład twojej depresji może być to, że nie poszłeś się spowiadać. Serio.
Bo ja zauważyłam, że jak ktoś długo nie był w spowiedzi, to jest coraz bardziej smutniejszy.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Podsumowując, trzymajcie z dala bóstwa, a także jakieś inne religie od prawdziwych problemów, które istnieją naprawdę, a każdej osobie, która próbuje wyjaśnić prawdziwy problem wyimaginowanym bóstwem, powiedzcie: Więc zapraszam do lajkowania, subskrypcji, przypierdolenia dzwonka, także na mojego Instagrama, a także Discorda.
Shut the fuck up.
Więc ja idę obgryzać klamki w urzędzie miejskim, a wy trzymajcie się cieplutko i do następnego.
Hey! What?